Witajcie w bardzo chyba najkrótszym odcinku, który nie będzie ani shortsem, ani reelsem. Więc teraz tak. Pokażę Wam kilka miejsc, w których warto robić zdjęcia. Na koniec pokażę Wam kilka już takich z innych miejsc, albo tych samych miejsc, co pokazywałam. Więc zapraszamy do oglądania. Dzisiaj mamy konia jako pioruna, ponieważ on jest Pegazem, będzie szybko gdzie wiadomo gdzie zostawić. No oczywiście, no nie wszystkie zdjęcia będą się działy tylko na tym poziomie tutaj dla osób do szóstego poziomu. Dobra. Tu mam pierwsze zdjęcie. Później wam pokażę normalnie najcudowniejsze zdjęcie, które tam zrobiłam. Mam oczywiście na statku, bardzo ładne. Tylko jak nie wchodzimy w ramę, dobra. Tu też bardzo ładne, nie wiem, czy tu mam zdjęcie. Bardzo ładne jest również przy akademii, tylko jak już jesteśmy sami bez konia, ponieważ to bardzo ładnie wygląda. Jak przechodzimy z koniem z lonżą przez most. Trzymamy konia na lonży, tak jak to miało miejsce w miniaturce. To znaczy na początku w sumie odcinku trenowania Ravena, czy był spokojny. Tu też bardzo ładnie to wygląda z tymi prezentami, według mnie bardzo stonowane kolory. Przechodź to oczywiście. Przy tym magicznym kamieniu również. Ładne dwa zdjęcia wychodzą również w dwóch miejscach tutaj już niestety tylko dla 25 poziomu. O, ja tych prezentów tu nie widziałam. Dobra. A to tylko dla osób, które albo posiadają VIPa i Pegaza, albo Pegaza i mają 25 poziom. Dobra. Tu bardzo ładne zdjęcie. Nie wiem, czy tu mam zdjęcie akurat jakieś. Tu mamy oczywiście piękne zdjęcie, tu będzie przy tej wieży, jak i również na drugiej wyższej wieży. A teraz zapraszam do oglądania i pokażę Wam wszystkie moje zdjęcia, które już zrobiłam. Zapraszam. Kilku oczywiście miejsc Wam nie pokazałam. Zaczynamy.
Według mnie najpiękniejsze zdjęcie, które kiedykolwiek zrobiłam. To jest zdjęcie, które wam mówiłam, które zrobiłam, chyba ten koń miał na imię Bob. W lato na pewno było, to jest mój strój na lato, który kupiłam w lato w sumie. Któregoś tam sierpnia. Bardzo ładny. I to jest Tina Dazzler. Ona teraz już nie gra w tą grę. Ale ma swój kanał, który się nazywa Belli Świat. No i też jest całkiem fajny. Okej, i od razu ostatnie bardzo ładne zdjęcie, jak on się kładzie. No i już tu muszę się z wami pożegnać. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu mojego kanału. Dajcie łapkę w górę. I zasubskrybujcie mój kanał, chyba że to już mówiłam. I do zobaczonka, papatki!